Cześć!
Cześć.
Jestem Wojciech Pedro, a to jest moja partnerka Monika i będziemy dla Was prowadzić kurs salsy w parach od podstaw. A zaczniemy od rozgrzewki, a więc działajmy. Jesteście gotowi? Zaczynamy od rączek. cztery, trzy, dwa, jeden. Wymachy do tyłu. trzy, cztery, raz, dwa, trzy i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Góra, góra i bok. Góra i bok. Góra i bok. Dwa razy szybciej. I góra, bok, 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 góra, bok. Uwaga, ramiona góra, dół. Raz, dwa, trzy i góra, dół, góra, dół. Dół, góra, dół, dół, góra, dół, góra, dół. Dwa razy szybciej. Raz, dwa, cztery. I tak chwileczkę jeszcze trzymamy. Na zmianę. Raz. Ok, rozkładamy rączki i ruchy nadgarstków. Do przodu i do tyłu. Powoli. Trzy, cztery. I teraz zgięcia. Ok, składamy rączki i zaczynamy rozgrzewać sobie przegłuchy i nadgarstki dookoła. Jeszcze chwileczkę. Sklepujemy rączki. Skręcamy żaróweczki i przechodzimy do nóżek. Pięty. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa razy szybciej. Trzy, cztery, raz, dwa, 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 trzy, cztery, koniec. Rozgrzewamy teraz staw skokowy. Ruchy na zewnątrz, lewą nogą. Trzy, cztery, do wewnątrz, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, prawa noga, raz, na zewnątrz, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, do wewnątrz i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Teraz kolana. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Z rozejściem.
trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Uwaga, i teraz będziemy schodzić przysiadem na takie samo naliczenie. Jesteście gotowi? Uwaga. Dwa, raz, dwa, na sam dół. Trzy, cztery i wracamy. Trzy, dwa, jeszcze raz i raz, dwa, trzy, cztery i cztery, trzy, dwa, jeden. Bioderko. Trzy, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Dookoła, szeroko. Najpierw w prawo skręt. I teraz w lewo i ok, głowa, góra, dół, dookoła. Ok, moi drodzy, mamy to. Jak już mówiłem, spotkaliśmy się tutaj na kursie salsa w parach od podstaw. Salsa to jest muzyka Latin jazz, jest tam mnóstwo muzyków, jest tam bardzo trudna struktura. Nie wszyscy słyszą od razu raz, dlatego zaczynamy od rytmiki, od klaskania i zrozumienia tego, jak ta muzyka płynie, żebyśmy mogli się dobrze bawić. A więc włączam teraz filmik instruktażowy, gdzie pouczymy się trochę z Moniką razem rytmiki, a Wy dołączacie do nas. Salsę tańczymy na raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, ale najpierw zaczynamy klaskać raz. Raz, trzy, pięć i wszyscy razem. Raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, raz, raz. Teraz raz i pięć.
Raz, raz, pięć, raz, pięć i raz.
Teraz, uwaga, teraz tak jak robimy naturalny puls, czyli raz, trzy, pięć, siedem. Raz, trzy, pięć, siedem, ciszej. Raz, trzy, pięć, siedem. Raz, trzy, pięć, siedem. Raz, trzy, pięć, siedem. Teraz będziemy klaskać delikatnie dokładnie te kroki, które za chwilę będziemy tańczyć. Jesteście gotowi? Uwaga, odliczam. cztery, trzy, dwa, jeden. Cicho. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem.
Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. I raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem.
Ok. Teraz spróbujemy dokładnie to samo zatańczyć, tak? Partner zaczyna od lewej nogi, partnerka w tańcu w parach zaczyna od prawej nogi. Tańczymy sobie w miejscu dokładnie to, co przed chwilą klaskaliśmy, czyli raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Uwaga! Będę odliczał. Cztery, trzy, dwa, jeden. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. I tańczycie razem z nami. Pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, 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 pięć, sześć. Ok. Teraz dokładnie to samo spróbujemy sobie zrobić w parze. Zobaczycie, jak funkcjonują kroki. Partnerka zaczyna od prawej, partner od lewej. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. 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 Dokładnie ta sama sytuacja, tylko z profilu. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. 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 Podstawy rytmu troszkę już poznaliśmy, a więc teraz chciałbym tylko powiedzieć kilka słów o tym, jak pracują nasze ręce. Ręce pracują na takiej jakby suwnicy i na raz te nasze rączki idą zawsze do góry. Popatrzcie. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Z krokami to wygląda tak, jak tańczyliśmy dwie minuty temu, ale teraz zwróćcie na to szczególną uwagę. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Tak ręce muszą pracować, dlatego że później będzie to ważne w obrotach, kiedy ta ręka będzie wykonywała obrót, gdy partner prowadząc będzie tańczył z partnerką, dlatego to jest istotne. Ok, teraz zrobimy sobie krok podstawowy już nie do instruktażowego rytmu, a do salsy, bo pewnie na to czekacie. Seo Fernandez, nieśmiertelny hit Remenea.
Yo, yo. Oh, yo, mira que.
Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Teraz w tej pozycji i tańczycie razem z nami. Na razie pulsik.
Dame la clave, yo. Dame la clave, ven, mira.
trzy, dwa, jeden. Raz, trzy, pięć, siedem.
Esto es una producción de Berna Gang in the house. Seo Fernández, ataca yo.
Raz, trzy, pięć, siedem. I raz. I raz. I raz.
I raz. Bokiem. I razem z nami cały czas tańczycie podczas kursu do końca tego utworu. Raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, siedem. Tańczymy sobie, ale będziemy robić teraz przerwy na dwie ósemki po to, żeby się ugruntować w tym rytmie. Czyli dwie ósemki tańczymy i dwie ósemki nie tańczymy. Raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć. Pauza. Raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć. Jeszcze raz. Pauza. I siedem, trzy, pięć, siedem. Pauza. I teraz spróbujemy z ciut szybszym utworem razem z nami, a potem możecie wybrać sobie dowolną salsę i ćwiczycie dokładnie ten sam podstawowy krok, bo jest to tematem lekcji numer jeden. cztery, trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy. Teraz w tej pozycji. Raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, siedem. Razem z nami. Ok, teraz wy. Raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, siedem, raz, trzy, pięć, siedem. Tańczycie cały czas, my was obserwujemy. Wierzę, że dobrze wam idzie. Monika pomaga klaszcząc wasze kroki. Okej, super. I to jest właśnie tematem lekcji pierwszej. Powtarzamy sobie ten krok potem cały czas z muzyką i bez muzyki, a na kolejnej lekcji dowiecie się o kolejnych ruchach i pierwszych obrotach. Dziękujemy i do zobaczenia na lekcji numer dwa.
Cześć!